LGBT Plus News, zapraszam. Właśnie przechodzę przez pasy, trzeba uważać. Autobus 28. Właśnie idzie do parku, no. Tego. Tam są dalej chmury, patrzcie. Tam. Widzieliście? Chyba będzie padać, bo jaskółki nisko latają. Kupiłem se dwie paczki chipsów paprykowe i serfinkę moje ulubione. Kola energetyka. No. Założyłem tylko koszulkę, patrzcie. W moim torebusie. Powiem jedno. A ten niby mój znajomy niech mi pocałuje w dupę. To, co noszę, co jem, ile bransoletek, o patrzcie, o. To jest moja sprawa. Niech, skoro każdy ma swoje życie, to niech może nim się zajmie. Powiem jedno. Jebać fałszywe kurwy.